No dzień dobry, witamy Was z naszym new kamperem. Jedziemy swoją pierwszą podróż na Słowację na święta. No i zobaczymy, czy to był dobry zakup, czy zły zakup. Oczywiście później pokażemy Wam troszkę więcej, jak on wygląda, jak się prezentuje. Ale na razie odjazd. Proszę, gotowi już do drogi. No, to jeszcze ja wsiadam. I będziemy odjeżdżać naszą pierwszą wycieczkę. Ojciu.
No jedziemy, jedziemy. Się tu mówi, stresik mały.
Stresik jest, bo samochodzik troszkę większy, ale z drugiej strony jest też no radość, bo wydaje mi się, że będzie nam na pewno wygodniej, fajniej i bardziej luksusowo.
No inaczej to się...
A my powoli się zbieramy. Do zobaczenia potem w drodze. Dojeżdżamy na miejsce, na pierwsze miejsce naszego pobytu na Słowacji. Zaraz Wam pokażemy bardzo fajny parking. Znaczy był fajny rok temu, mam nadzieję, że teraz też będzie. Ten parking, jak tam dojechać i jak cenowo to wygląda, bo w Słowacji ogólnie parkowanie jest bardzo trudne. Wszędzie są zakazy dla kamperów. Na takich parkingach leśnych nie wolno stać dłużej niż 2 godziny, bo zapłaciliśmy mandat. Możecie zobaczyć w poprzednim którymś filmiku ze Słowacji. No, także nie jest to łatwo o miejsce. I takie widoki nas witają, przepiękne, wysokie Tatry słowackie. No i tak naprawdę już jesteśmy w Starym Smokowcu. Patrzcie na te Tatry piękne. Bardzo fajne miasteczko, takie turystyczne. Tylko nam się tutaj dosyć podobało. Dużo szlaków, dużo takich fajnych miejsc. Do części można nawet iść z psem.
Ładne, ładne miasteczko, takie odnowione i pod turystów. A my będziemy skręcać właśnie tutaj zaraz w lewo. O, i tutaj, słuchajcie, skręcamy w lewo, przejeżdżamy przez tory.
Nic, jedziemy, zobaczymy.
Bo tutaj są w kościele ludzie, to dlatego.
W kościele są.
Dzisiaj Wielki Piątek, a my to w ogóle, wiecie.
Może.
Może staniemy tylko później. O kurde. Nie staniemy dzisiaj, patrzcie. No. Zajęte. Znaczy podejrzewam, że to się zwolni, jak wyjdą z kościoła ludzie, ale no na ten moment nie staniemy tu nigdzie. No i po różnych tarapatach, bo tam okazało się dużo za mało miejsca, dojechaliśmy na taki super parking. Jest napisane, że 8 euro za dobę, ale zaraz się dowiemy w ogóle, gdzie to się płaci, bo na razie nie widzę tutaj, żeby gdzieś chcieli pieniądze, nie? No nic, idziemy badać sytuację.
No, może ktoś przychodzi.
A widoczek mamy taki. Milusia szczęśliwa. Tu mamy fajne boisko dla minionka.
No, a tam staliśmy za tym płotem.
Tak, a wtedy staliśmy za tym płotem, tylko tam teraz no jacyś kościelni są. Znaczy są w kościele po prostu, tak.
Dzisiaj święto także.
Ale strasznie lało i teraz widzę, że takie chmury są tam nad górami. Ale idziemy na spacerek, zobaczymy, co tutaj się dzieje, czy coś się dzieje. Parking jest naprawdę super, jest ogromny. Zaznaczymy go Wam, damy linka, bo jest naprawdę fajny. Tak to tu wygląda. Tu jest kamperek, tu jest... Cześć.
Skądś go znam.
Cześć, Szrek. Cześć, Szrek. Tak wygląda nasz parking z góry.
Jakieś takie wojsko, kurwa.
No boisko, no. No i w zasadzie ten parking jest w samym centrum tego
Pięknego miejsca.
Smokowiec, Stary Smokowiec to się nazywa, tak. Tak to się nazywa. Więc tak naprawdę kilka kroczków i jesteśmy już w miasteczku.
Gór nie widać.
Takie typowo górskie, turystyczne, słowackie miasteczko. Po prostu. To jakiś krasnal, tam jakiś Shrek. No i takie atrakcje.
Przeszliśmy tylko przez ulicę. No i idziemy tutaj, są jakieś knajpki, restauracje, centrum kongresowe, hotele. Tu jest życie, tu się coś dzieje. Tu się nie dzieje za bardzo, jakiś stary budynek.
Się rozlatuje.
Rozlatuj. Dużo jest tutaj takich rozlatujących się, ale też na przykład ten na wprost pięknie odremontowany. Także jak będziemy wracać, to sobie... A tam już nic nie ma, tam jest park. Z tego co pamiętam. Więc słuchajcie, tak odnośnie właśnie tego, że na Słowacji nie lubią kamperów. Widzicie cenę za kampera? 50 euro za dzień. Bus 10, osobówka 15, kamper 50. Tu jest tak jakby trochę luksusowo, no a jak na Słowacji to już w ogóle. Jest takie nowy hotelik, miejscóweczka fajna. Tu ciąg dalszy hoteli. Tak, i jesteśmy tutaj w takiej części, gdzie jest kolejka na ten Hrebieniok. I tu są szlaki, którymi szliśmy już. Chodź zobaczymy, jak ta kolejka jeździ, ile kosztuje i jak to wygląda. Piesek 6 euro. Góry przykryte mgłą. No, tu jakieś ujęcie wody właśnie. To jakieś takie w stylu takiego Spitz, czyli Austria i takie klimaty, nie?
No.
Patrz, jakie tu ładnie coś. No, a tutaj mamy, patrzcie, jakie szlaki. Łysa Polana 10 godzin, idziemy?
No na siedlisko pójdziemy za 5,5 godziny.
<laughs>
5:15.
No. Piękna knajpa, po prostu piękna.
No dzień dobry, witamy Was na naszej pierwszej wyprawie nowym kamperkiem. Wszystko jest dla nas dzisiaj pierwsze tak naprawdę. Już mieliśmy pierwsze problemy na pierwszej wąskiej mega drodze. Nie mieliśmy jak zawrócić na tej Słowacji. No jednak jest różnica. Jest ten kamperek troszkę dłuższy i troszkę taki, no wydaje się, masywniejszy i większy. Jesteśmy na Słowacji. Akurat noc spędziliśmy na takim bardzo fajnym parkingu, na którym była cena 8 euro, ale to oczywiście było dla samochodów osobowych, dla kamperków 16 euro. Ale za dobę. Czyli jak przyjeżdżacie w ciągu dnia, to do następnego dnia do 8 rano. Tak nam to pan powiedział. Parking jest bardzo, bardzo duży. Myśleliśmy, że to jest boisko, a to tak naprawdę wszystko jest parking. Nam pan się kazał ustawić właśnie tak gdzieś na środku. I tak się ustawiliśmy. Podobno mają się tu tłumy zjechać dzisiaj. Przynajmniej tak mówił. W każdym bądź razie my ruszamy dzisiaj dalej, ponieważ tutaj w tym Smokowcu już byliśmy. Byliśmy również na tym Hrebieniok. Odsyłamy do naszego filmiku, bodajże Słowacja, filmik numer 5. Piękne rejony, piękna trasa z wodospadami, po prostu cudownie. No i dzisiaj jedziemy dalej. A gdzie? To pokażemy Wam za chwilkę, bo plany są, ale gdzie wylądujemy, to się okaże, bo na Słowacji to jest dosyć skomplikowane. Tak jak Wam mówiłam, parkingi tutaj mają w większości zakaz dla kamperów, albo dają zaporową cenę 50 euro za dobę, że wiadomo, że tam raczej żaden kamper nie stanie, chyba że nie będzie już miał możliwości. No. Powoli się urządzamy w naszym kamperku. No jest to Roller Team Zefiro, model 295 TL. Ma 7 metrów długości. No i to, na czym nam naprawdę zależało, to garaż. No garaż jest mega duży, ogromny i mieszczą nam się w nim rowerki, zaraz Wam pokażę. Chociaż jeszcze Wojciu ma pewnie bałagan, ale... A, zamknięte. Później Wam pokażę, jak wygląda garaż. A w środku? W środku wchodzimy na wprost, mamy kuchnię.
Po lewej mamy łóżeczko. Pierwsza nocka minęła nam super, było naprawdę bardzo wygodnie. Tutaj mamy łóżeczko z okienkiem, lampeczki. U góry też coś takiego. Łazieneczka już też urządzona, jak widzicie. Jeszcze przed nami pierwszy prysznic, ale to przed nami. No tutaj już taki mały bałaganik, ale jest ok. No, pociążek. Pociążki takie tutaj jeżdżą właśnie. Tutaj mamy przepięknie góry dzisiaj widać. Jest tak piękna pogoda, taka przejrzystość.
Nas kręcisz? Jedziemy.
Wojciech zadowolony jedzie. O, tu stoją ci, co o, tu fajny parking, tylko na zadupiu, ale fajny.
Zadupił i przy drodze.
No, ale spoko.
Nie, tam było fajnie, te łebki się zaczęły.
Tam, gdzie spaliśmy, było super, powiem wam.
O.
Genialny parking. I ta trawka wszędzie, bardzo fajnie przygotowany, super. No tylko 16 euro, nie? A tutaj w takich przy drogach to za darmo. No ale patrzcie na te góry. Po prostu cudo. Witamy Was ze Słowacji z kolejnej miejscóweczki. Stoimy na parkingu, który jest mega zatłoczony. Po prostu nawet nie wiem, czy stąd wyjedziemy. Jako jedyny kamperek. Tu już jest koniec. I w tamtą stronę jeszcze stoją. A zaraz Wam powiem, gdzie jesteśmy, bo idziemy na spacerek szlakiem, jakąś dolinką, ale nie wiem dokładnie gdzie. Więc zaraz jak wyjdziemy na szlak, to Wam pokażę. Mijusia też idzie na spacerek, tak? No, idziemy w góry. Mijusia, na spacerek idziemy? No właśnie, chcieliśmy Wam powiedzieć, gdzie jesteśmy. Rackowa Dolina. To jest taki rejon Przybylina, tak to się nazywa. Strasznie dużo ludzi. Jest sobota wielkanocna, może dlatego wszyscy wyszli na spacerki. Ale my też idziemy. Na Google wyczytałam, że można zabrać psa. No więc idziemy z pieskiem i zobaczymy.
Jako jedyni.
No właśnie, tu raczej chodzą z dziećmi niż z psami, ale my idziemy z psami.
No nie, my mamy córkę pieska.
No jest tu dość tłoczno, patrzcie, cały parking, wszędzie Zajęty. No ale nic. Idziemy dalej, zobaczymy. No z tego co widzimy, to jest to taki totalnie teren spacerowy, bo idą ludzie z dziećmi, z wózkami, więc tam jest jakiś skansen. Zaraz zobaczymy, bo okaże się, że dojdziemy do tej budki i wrócimy się, bo nie wolno z psem. Mam nadzieję, że nie. No i jesteśmy w Muzeum Liptowskiej Dediny, Przybylina.
Dobrý deň, nech sa páči.
Dwie osoby.
Dobre. Mhm. Osoby.
Można kartą, tu zapłacę kartą, nie?
Osoby, można kartą.
Super.
Čiže dáme kartou.
Tak. No słuchajcie, wejście do tego skansenu tutaj, do tego muzeum kosztuje 10 euro od osoby. Czyli 20 euro za naszą dwójkę. Za minionka nic nie chcieli, więc idziemy. Jest strasznie dużo ludzi, patrzcie. No ale idziemy zwiedzać. Pachnie jakimś jedzonkiem. No pewnie. No. Gulaszowa polewka, kapustowe haluszki. No fajnie. Idziemy zwiedzać, a nie jeść, wiesz? Co tam jest, Wojtuś?
Jest woryną.
Wow! Taki skansenik. Wychodzimy. Niscy byli chyba w tej liptowskiej wsi. Ci Słowacy. No strasznie malutkie wejście i drzwi. Ale powiem wam, po prostu pogoda jest ideał.
Jak zawsze.
Pogoda jest żyleta, jak to się mówi. Petarda, petardunia po prostu. Cudownie. O, domowe pierożki są. Uwaga, to nie pierożki, to takie... A to dziwne. A co to jest to? Nie wolisz takiego czegoś spróbować?
Nie, co to jest?
Jedna to makową.
Serwitka.
Tak, serwetka może być. Ile kosztuje?
2,50.
Taką struclę. Makowo-wiśniową kupiliśmy. Próbuj, Wojć.
Wojciu teraz je.
<laughs>
No.
Taki nasz makowiec.
Powiem wam, pyszne. Cieniutkie ciasto zawinięte.
To jest żurawina, co to jest?
Wiśnia. Bardzo dobre. Wow, jak to ładnie. Kochani, do stołu nakryli dla nas. No pięknie. Rogaliki. Sztuczna. Jakie wyrka fajne. Super.
Tylko dzieło, tam dzieci malują pisanki, tam weź z lewej strony zobaczysz.
O, super. A pani robi takie, pan robi takie te. Jakie ładne.
Baciki na Agatkę, jak jest niegrzeczna.
No chyba na Wojtusia.
Môžeme vám to vypratať, tieto krabice, prosím vás? Môžete. Dobre.
Jakie piękne.
Tak to asi už asi. No toto je do obývačky. Tak ktoré?
Weszliśmy jeszcze na górę.
Do pokoju.
Na salony.
Na salony, tak. Tutaj chłopem nie wchodziło.
To wychodź. Oj tak, chłopie.
O chłopie.
Chodź tu, tu. O, jaki misiu biedny wisi. Popatrz, jaki misiu. Zawis. O, tu drugi misiu. Oj, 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 oj. Ojej, jakie ładne krzesełka.
Śliczna. Taki salonik, taki nie? Taki jak wiesz. Ta, z lalki ta. Wokulska. Piękne. Bardzo ładnie to zachowane. Ja czytałam, że to jest jeden z najnowszych skansenów. W 90 którymś roku otwarty i 20 lat go tworzyli. Nie, tworzyli w ogóle, żeby ten zbiór zebrać to wszystko i... No. Cześć. <laughs> A, tutaj jest właśnie ten pręgierz, gdzie złoczyńców karano.
Karało.
A tu jest rynek, główny plac, gdzie się wszyscy zbierali na jarmarki, targi i różne inne rzeczy.
Przestępców karali, to się wszyscy przyglądali.
I tutaj jest w ogóle, to muzeum to jest rekonstrukcja średniowiecznej, typowej liptowskiej wsi. I 20 lat rekonstruowali ją. Tutaj takie kramy wszędzie są. Taki po prostu. Jak to się mówi, nie targ, tylko na rynku kiermasz. O! Kiermasz wielkanocny i nie tylko. Wojtuś bardzo tu chciał przyjść i różne tu gadżety pooglądać. Coś se zjeść, jakiś syr. Chodź. Idę zobaczyć, jak tą szkołę mieli w średniowiecznej liptowskiej wsi. Ludowa szkoła. Nie wiem, o co chodzi, ale tu w szkole jest łóżko, stół i piec. O, i tu jest szkoła fajna, jaki piec super. Proszę, ławeczki. Tablica. Ło, jakie liczydło fajne. A pan się tutaj gdzieś zgubił? Proszę pana, pan się zgubił? Na koniu pan siedzi. O, no jest, konik jest. <laughs> No i co? I idziemy dalej. Tutaj się jedzie pociążkiem, ale od 12 nie kupiliśmy bilecików, są po 1 euro. Ale zobaczymy, co to za ciuchcia i czy warto tu jakiś górol idzie.
Jakiś tutejszy.
Jakiś rudy góral. Dedina, tu jest ta kolejka.
Tak, taka drezyna stara. Ale nie możemy się nią myknąć, bo mamy pieska.
Ludzie siedzą, jaki 12?
Nie wiem, mówili, że o 12 otwarte. No, pewnie jedzie jakiś kawałeczek. A tu jest taka ścieżka w lasku i nią właśnie idziemy. A tu są tory, jeździ ta drezyna.
A jest ten euro.
Wow! Nie takie proste, Wojtek. Aha, ale fajne. Wow. Co? <laughs> Ja pierdzielę. Powiem wam, nie są łatwe rzeczy. Nie są łatwe.
I wygrała salon, to balon.
Siadaj. Daj mi.
To cięższe.
<laughs> Ale fajnie. Trochę dzieciństwa.
Masz jakieś ciała, jest kopytko,
Jeleń leśny. O, takie ma kopytko.
drugie kopytko. To jest dziwak lesny.
Dziwak, dzik. Dziwak leśny to jest dzik.
Dziwak, fajne.
Dziwak, takie ma kopytko.
Srnec horny.
I sarna. Europejska.
Jaka to jest? Mały niedźwiedź.
Wilk.
Jakieś małe niedźwiedzie są, bo wasz
A ten brunatny śliczny.
bo tam leżał.
No taką ma łapę większą od mojej.
Taki młody nie.
To nie taki mały. <gasps> Ryś! Ryś ma śliczną łapkę, nie?
Rysia ciężko spotkać.
Wychodzimy z tego lasku i wchodzimy tutaj. Tu jest stacja kolejki.
Fajne. Stara kolejka.
No. I taki skansen faktycznie. Jakieś kolejki. Wow, patrzcie, co tu się dzieje.
Strefa retro.
Strefa retro, no. <laughs> Vanlife retro. No ładnie, ładnie.
Tu jaka piękna stara ciuchcia.
Zobaczyć, czy to trwa.
No i tu przy tym skansenie właściwie kończy się nasz spacerek. No powiem Wam, ten skansen na dole fajny, ale 20 euro za dwie osoby to nie jest wart na pewno.
Nie za tego, tak. Połowę tego to jeszcze by to...
Bardziej to zrobione jest w takiej formie kramów i warsztatów dla dzieci, przynajmniej teraz, jak są święta wielkanocne. No tutaj już dojeżdża ta ciuchcia i w zasadzie koniec. I my też już wracamy i będziemy szukać jakichś innych dróżek spacerowych.
No, fajne, fajne dla rodzin z dziećmi, ale nie dla nas.
Także fajne, ale też no nie za tą kasę. W ogóle nie warte tych pieniędzy.
No, tak.
Zboczyliśmy troszkę i doszliśmy w takie piękne miejsce z wieżą widokową, mostkiem. I to jest i ostatnia atrakcja tutaj na powrocie. Zmieniamy miejscóweczkę. Wsiadam.